Pora w końcu się ruszyć, no ile można na tym akordeonie grać. To jest echo, taka kaszubska rzeźba. No, dzisiaj na cel wziąłem Hel. Nawet się rymowało, proszę bardzo. No cóż, teraz jestem na trasie z Wejherowa do Darżlubia. Bardzo przyjazna trasa, polecam każdemu. Cały czas asfalcik, trasa wyłączona niemal w całości z ruchu kołowego. Rowerzyści, rolkarze, piesi. Także jest bardzo sympatycznie. No i to pierwszy etap. Do zobaczenia w Darżlubiu. No i tak jak mówiłem, widzimy się w Darżlubiu. Za mną leśniczówka Nadleśnictwo Darżlubie. To jest siedemnasty kilometr wyprawy na Hel. Te rzeźby, które po drodze oglądałem, to ciekawa sprawa. One są rozstawione w odległości około jednego kilometra. No teraz trochę niszczeją już, ale pamiętam wiele lat temu czasy ich świetności. Nie wiem, czy wszystkie sfilmowałem, czy nie ominąłem żadnej. Ale najlepszy efekt jest wtedy, kiedy się jedzie w nocy i światło roweru oświetla te rzeźby i tworzy różne tajemnicze cienie. Także polecam dla tych, którzy lubią mocne wrażenia. No dobrze, kolejny etap to będzie Darżlubie Puck. Do Pucka wlecimy od strony Połczyna i ominiemy Puck. Nie będę wjeżdżał do Pucka. Tam od razu jest ścieżka rowerowa, która będzie prowadziła do Władysławowa i później na Hel.
A więc minąłem Połczyno, minąłem Puck, jestem tuż za Puckiem, tam gdzie pojawiła się ta ścieżka rowerowa. Dodam, że od Darżlubia do Pucka no nie jest zbyt bezpiecznie, także jeżeli planujesz wycieczkę ze swoim dzieckiem albo chcesz czuć się bezpiecznie, odradzam tą trasę. Lepiej dostać się tutaj przez Osłonino, Mrzezino, Rzucewo do Pucka i później na tą właśnie trasę. Tam bezstresowo, bo jest ścieżka rowerowa. No ale co dzisiaj jest bezpieczne? No kurczę blade. No więc jesteśmy za Puckiem. Ta miejscówka nazywa się Kaczy Winkiel. To jest taki parking, takie miejsce odpoczynku turystów podróżnych, którzy jadą na Hel. No zazwyczaj tu nic ciekawego się nie dzieje. No jest widok na Zatokę Pucką, tam w oddali też widać Puck, a na horyzoncie, a to muszę tak stanąć, na horyzoncie jest już Półwysep Helski, więc tam, tam się udaje. No nie wiem, czy będzie coś słychać, bo wieje jak diabli dzisiaj. Na szczęście wiatr jest boczny, trochę pomaga, mniej szkodzi. Ciepło jak nic. Lecę dalej.
Władysławowo. Teraz jeszcze trzydzieści pięć kilometrów na sam Cypel. Tam w oddali widać to miejsce, gdzie Zatoka Pucka kotłuje się i zaczyna się Półwysep Helski. Zanosi się na duży ruch rowerowy, bo dzisiaj jest piękna pogoda, ciepło, pierwszy dzień taki cieplejszy, więc wszyscy rowerzyści wylegli. No ale damy radę jakoś. Ta ścieżka rowerowa, która zbudowana jest z kostki brukowej, z roku na rok jest coraz gorsza. To jest po prostu dramat. Po tym się już prawie jeździć nie da. Każda kostka żyje własnym życiem, a jeszcze pomagają korzenie drzew, które wybijają i tworzą się jakieś fajne pagórki, karby. No nie wiem, jeszcze parę lat i trzeba będzie to wyremontować, bo tu naprawdę już jest... no kiepsko się jedzie. Ale ścieżkę rowerową to chyba ktoś inny robił już. Przede mną ostatni etap. Niedługo Hel. Zaczął się najładniejszy odcinek chyba na tej trasie. Oczywiście wzdłuż szosy jedziemy, ale yy, wśród drzew. Ładna szutrówka, bardzo dobrze utwardzona, zero korzeni. Także jedzie się jak po asfalcie, ale są górki, takie wzniesienia chwilowe i strome zjazdy. To też ma swój urok.
No i jestem w Helu, miejscowość Hel. Ale to jeszcze nie koniec, bo za chwilę objadę cały ten cypel. Tam jest taka sympatyczna e, ścieżka. E, no i można objechać tam aż po same skrajne współrzędne. A tutaj co my tu mamy? Mamy paskudną rzeźbę Posejdona z pitolem na wierzchu. Być na Helu i nie zobaczyć latarni morskiej, kurde. Jedziemy. Dobra, latarnia zobaczona, jedziemy dalej. Ja. Nawet tutaj można trafić na swojego.
Jakby co, to ja już wracam, nie? Jestem na dziewięćdziesiątym kilometrze dzisiejszej wyprawy. Do celu jeszcze może jakieś trzydzieści, czterdzieści. Zobaczymy.
I ten zjazd najbardziej lubię z tego wszystkiego. Już w Wejherowie jestem. Już w bazie. Wycieczka bardzo udana. Polecam każdemu, nawet pewne odcinki. Można jechać z Redy na Hel, z Pucka na Hel, z Władysławowa na Hel. Można jechać na Hel i wracać Regio, albo pojechać Regio na Hel i wracać rowerem. No to tam zależy od naszej wyobraźni. Dużo jest konfiguracji. Ja dzisiaj jechałem do Helu i z Helu do Wejherowa rowerem. A takie wyniki mi wyszły.